W tych czasach każdy gdzieś biegnie. Każdy żyje według reguł, które ktoś inny mu narzucił. Standardy, schematy, obowiązki. Ale gdzie w tym wszystkim jesteśmy my? Oliwia też biegła. Biegła razem z tłumem, patrząc w ekran, słuchając cudzych głosów. Z dnia na dzień czuła, jak coś w niej gaśnie. Jak powoli traci samą siebie. Najgorsze było to, że była sama. W świecie pełnym ludzi trudno znaleźć prawdziwego przyjaciela. Kogoś, komu można naprawdę zaufać. Większość nosi maski. Uśmiechają się, mówią słowa, które nic nie znaczą, a gdy potrzebujesz ich najbardziej, znikają. Oliwia nauczyła się nie ufać nikomu, a przez to przestała ufać samej sobie. Biegła, aż zabrakło jej sił, a potem zrozumiała, że już nie ma gdzie biec, bo spóźniła się żyć.
Quick. Jesus, my hands are so shaky.
I wtedy wszystko ucichło. Obudziła się, ale nie w świecie pośpiechu i ekranów. W świecie, który oddychał razem z nią. Dotknęła ziemi, poczuła zapach trawy, spojrzała w niebo i po raz pierwszy od dawna poczuła wdzięczność. Wtedy zrozumiała. Świat się nie zatrzyma. Ludzie dalej będą biec, dalej będą tracić siebie. Ale ona nie musi. Ona może wybrać inaczej. Może się zatrzymać, może odzyskać to, co zgubiła. Pierwszy raz od dawna poczuła, że żyje, że jest kimś, a nie tylko cieniem w tłumie. Bo czasem trzeba upaść na samo dno, żeby zobaczyć, co naprawdę liczy się w życiu. A najważniejsze to nie zgubić siebie.